Cześć, witajcie serdecznie z tej strony Kryptowujek. Krótki odcinek, krótka aktualizacja. Wiem, troszeczkę wczoraj mnie moje bycze nastawienie zgubiło ze względu na to, że mieliśmy breakout na dół, ale na to też byłem troszeczkę gotowy. No bo jak się ma plany w obie strony, no to wtedy możemy zadziałać jakoś. Więc krótko i na temat. Zjechaliśmy sobie z Bitcoinem poniżej tego naszego progu trendu wzrostowego, tej linii trendu wzrostowego, to znaczy cały czas mamy tą formację tego trójkąta, który miał wyskoczyć do góry, natomiast mamy lekkie wyjście w dół. Pierwsze FIBO lokalne niestety tego nie obroniło, nie mieliśmy tu za dużo poziomów, następnie zjechaliśmy do większego FIBA, które zaznaczyłem od 40 474. To był taki ostatni próg, po którym nie mieliśmy żadnego jakby mocniejszego zniesienia. Więc ja bym obstawiał, że albo to jest koniec tego fake outu, albo po prostu zjedziemy sobie do tego zniesienia, które jest jeszcze niżej. I teraz mamy do wyboru, jeżeli zjedziemy jeszcze niżej, jeżeli trend spadkowy będzie kontynuowany, no to mamy pierwsze 6,6, 6,166 na poziomie 41 130 i 41 581. Tutaj to nie wiem, czy to widzicie, ale mam powiększone, mam nadzieję, że to widać. Następnie takie lokalne FIBO, globalne FIBO, takie najgorsze, jakie może być, to jest 38775, 38133, jeżeli byśmy dolecieli do takiego momentu. Natomiast no, musimy obserwować ten trend po prostu, bo spadliśmy z powrotem do tego kanału. Jeżeli się w nim utrzymamy, no to prawdopodobnie odwiedzimy dół tego kanału, czyli te 34 tysiące, bo oczywiście tak cena lubi zrobić, jeżeli wpadnie z powrotem w ten kanał, więc ten lekki fake out, wyskoczenie tutaj, no, dawało nam jakąś nadzieję, ale niestety rynek zadecydował inaczej. A jeżeli chodzi o jakieś szczegóły tutaj dzisiaj, jak to wyglądało, to powiem Wam szczerze, że odkryłem całkiem ciekawą strategię związaną z likwidacjami, która sprawdza się całkiem nieźle, tylko to są takie bardzo szybkie, krótkie skalpy, które trzeba robić na dźwigni. I też na przykład tutaj zaznaczyłem sobie próg 45, dźwignia razy 50 i ładnie ten skalp wszedł. Tutaj jeden skalp ominąłem na tym poziomie 44245, niestety nie było mnie przy komputerze i też tutaj jakby mieliśmy kolejny możliwy short na tym poziomie 43,944. No i już zjechaliśmy chyba 0,85% do 1%, trochę brakuje.
Ale mieliśmy pierwszą reakcję na poziomie 6,1. Była dosyć mocna reakcja do góry. Następnie zjechaliśmy do 6,6 i była kolejna reakcja. I znowu spadamy na dół i się zastanawiam nad tym, bo tutaj, gdzie mieliśmy sprzedaż na, z tego co pamiętam chyba w tym rejonie 43,5 tysiąca, masakrycznie dużo shortów się otworzyło i dlatego mieliśmy tą likwidację do góry razy 100, razy 7,5. Następnie jeszcze tutaj jedna likwidacja longów i teraz zobaczymy, czy sytuacja się uspokoiła i to będzie koniec tych likwidacji tych shortów, znaczy longów w dół i będziemy mieli teraz short squeeze'a, bo shortów otwarły się miliony, po prostu miliony, dziesiątki milionów shortów się tu otworzyło na tych dołkach i nie będę zdziwiony, jak teraz ta cena będzie szła do góry i będzie likwidować te wszystkie shorty po kolei. Będzie short squeeze. To zobaczcie sobie, tutaj mamy ten wskaźnik, o którym Wam mówiłem. Załóżmy, że pootwierały się wszystkie shorty tutaj, średnia cena 47 720 razy 100 już zlikwidowane, razy 75 już zlikwidowane, jeszcze razy 45 czy tam razy 50 muszą zostać zlikwidowane, czyli 44 400 i razy 25 45 238 i to jest nawet punkt kontrolny dzisiejszego dnia. Więc czy to jest przypadek, nie jestem pewien, ale no wydaje mi się, że taki scenariusz mógłby mieć miejsce jak najbardziej. Mi udało się otworzyć longa właśnie na tym poziomie, na tym knocie i pierwszy profit już ściągnąłem. I teraz zobaczymy, dokąd to doleci. Jeżeli doleci z powrotem do tego punktu, no to zamykam te longi na 0 i zobaczymy, gdzie będzie niżej ten poziom. Bo jeżeli mielibyśmy teraz z tego poziomu średniego 43 700 zjechać na dół i zamknąć, zlikwidować wszystkie longi na za dużej dźwigni, które się otworzyły, ale tutaj znowu tych longów się dużo nie otworzyło, dlatego to też jest tak, że te longi będą się otwierać troszeczkę wyżej pewnie. I jeżeli mielibyśmy zjechać na dół, no to 43 462, potem 43 311. Jeżeli byśmy przebili się przez te progi FIBA, no to mamy 42955, z tym, że jeżeli przebijemy się przez to FIBO 6166, to wtedy jakby ten próg może nie wytrzymać. Te likwidacje po prostu, ten poziom może być za słaby i zjedziemy jeszcze niżej. Więc na to radzę uważać po prostu, jeżeli chodzi o taki scalping. Dopracuję sobie tą strategię do końca, zrobię o tym odcinek i będę miał dla Was jeszcze parę niespodzianek. Nie wiem, czy w tym tygodniu, czy w przyszłym, ale myślę, że warto sobie poczekać. Więc, no jak widzimy, Bitcoin lubi zrobić totalnie na odwrót niż się spodziewamy. Tak samo właśnie <laughs> dokładnie, jeżeli chodzi o to, to tutaj mieliśmy punkt kontrolny, który jest na poziomie 43 063. Knocik doleciał do, czekajcie, 43 111, czyli brakło 50 dolarów, żeby zamknąć ten punkt kontrolny i co cena zrobiła? Podskoczyła do góry, no dokładnie. Teraz będzie dużo osób pewnie chciało to shortować tylko po to, żeby zamknąć ten punkt kontrolny, a jest duża szansa, że cena po prostu poleci w kosmos. Czekajcie, tutaj mam źle zaznaczyłem, bo przed chwilą go przesuwałem, bo mi inaczej pokazywał TradingView, ale mieliśmy 43, no około 20, 43,020, więc około 100 dolarów różnicy było. Ale co do dolara dotknęliśmy 0,66 na Bybicie, więc jak najbardziej 111. Bardzo ładnie to wyglądało. Już 1% był, czy nie był? Był 1%. 0,99, ładnie dotknięty 1% z tego poziomu likwidacji z 0,9, X94, jak mam zaznaczone, pięknie 1% i z powrotem do góry. Także tutaj też ładny tradzik wszedł. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Ja już kończę, to wszystko na dzisiaj. Nie będę Was zanudzał altami, bo wiemy, że wszystko zjechało. Razem z giełdą tak naprawdę, razem z Teslą, z Googlem, ze wszystkim, wszystko po prostu się cofnęło. Więc to jest standard, ale ja skorzystałem z okazji, kupiłem troszeczkę co nieco coinów, tylko do skalpu tak naprawdę, bo nie jestem pewien, co z tego wyjdzie. Po prostu nie jestem pewien, czy uda nam się odzyskać te wszystkie poziomy, czy to jest tylko taka likwidacja wszystkich longów, które się otwarły na tych górkach. Widzę, że tutaj też mamy punkt kontrolny otwarty, to od razu sobie zaznaczę, bo to jest fajny poziom. Fajne poziomy to są ogólnie punkty kontrolne, więc wolę to mieć zaznaczone. Dobra. Ok. I zobaczymy sobie, gdzie to poleci, ale zobaczcie, że już tak ten wolumen, nie, wolumen mamy akurat słaby, większy na tą sprzedaż, ale i tak sam fakt, ile tu się po prostu shortów otworzyło prosto wsparcie, to jest po prostu niesamowite. Tutaj też ETH mocno zjechał 10%, ale myślę, że jeżeli ETH będzie chciał sobie tutaj zjechać, to jego czeka chyba ten próg 170 dolarów około. Dobra, to wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę, żegnam się z Wami, pozdrawiam Was serdecznie, miłego wieczoru życzę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!